Cześć, nazywam się Lila i dzisiaj otwieramy Labubu. Już jedno otworzyłam na jednym filmiku, o tak wyglądało. Teraz otwieramy Teraz otwieramy o takie. Ja bym chciała otrafić o tego albo tego. Dobra. Mamy saszetkę. Dobra, sprawdzamy. O, muszę nożyczkami. Albo nie ma. Albo. O taki. Jakaś podróba. Jakaś podróba, no. No patrz, jaki ma krzywy ryj. Podróba. Jakaś podróba. Ale ładny, ładny kolor. Zobaczymy, jakiego trafiłam. Ja trafiłam tego legendarnego, czyli o tego trafiłam. A chciałam najbardziej trafić o tego, albo tego, albo tego, albo tego. Ale niestety trafiłam tego z krzywym ryjem. Może uda mi się to naprostować. Mam już dwa labubu. No dobra, więc pa!